Podcast Kadra, witamy ponownie przed meczem Wyspami Owczymi. Pierwsze spotkanie Michała Probierza w roli selekcjonera. Dzisiaj sobie porozmawiamy przed tym spotkaniem, bo mniej więcej już znamy, jaki skład będzie wystawiony na to spotkanie. Porozmawiamy sobie standardowo z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Cześć, cześć.
Ja również Was wszystkich witam. Nowe rozdanie, nowe karty, dużo młodych zawodników i brak Lewandowskiego. To jest coś nowego, coś ciekawego, co przynajmniej mnie tak zachęca do oglądania dzisiejszego spotkania, bo wydaje mi się, że to może być taki pierwszy akt kadry, która będzie bez Lewandowskiego już za, nie wiem, za rok, za dwa, za trzy, jak Lewandowskiego nie będzie. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda bez niego. No i zobaczymy też młodych piłkarzy, nowych piłkarzy, których Probierz będzie chciał dać do składu, bo no z tego co wiadomo, no to no tacy na pewno się pojawią. Krystian, ty masz jakieś informacje na ten temat?
Patryk Peda.
Prosto z portalu meczyki.pl.
Patryk Peda.
<laughs>
Patryk Peda. Tak jak było mowa od 2 dni, że Patryk Peda jest szykowany, tak Patryk Peda będzie grał od pierwszej minuty prawdopodobnie. Drugą, co ważniejszą informacją jest to, że gramy trójką obrońców. Nasze ulubione ustawienie. Trójka obrońców. Nie wiem czemu każdy selekcjoner kopie pod sobą dołki, ale jak testować to z Wyspami Owczymi, więc...
Znaczy z Wyspami Owczymi możemy tak zagrać, natomiast wydaje mi się, że to nie powinno być nasze takie podstawowe ustawienie. Ja rozumiem, że to jest ustawienie bardzo ofensywne i takie nowoczesne, jeśli chodzi o obecny futbol. Z tego co podano, no to Peda, Kiwior i Tomasz Kędziora, z tego co pamiętam, mają stanowić blok obronny. Według ciebie czy będą zgrani? No bo jednak ten Patryk Peda, ja wiem, że tam Probierz go bardzo dobrze zna z kadr młodzieżowych. Ogólnie powołanie Patryka Pedy to mokry sen Pawła Paczula z Weszło, <laughs> który bardzo go promował jakiś czas temu. Może być to dosyć ciekawe połączenie, jeśli chodzi właśnie o tego nowego zawodnika i dwóch zawodników doświadczonych już w kadrze.
Może tak być, ale z tego co zapowiedzi są, to żaden zawodnik wystawiony nie będzie, można powiedzieć, jakby wiekowy. Nikt nie będzie miał powyżej 30 lat, więc idzie nowe, młode. Zobaczymy, kiedy jak nie teraz. Zobaczymy, czy Michał Probierz oszuka przeznaczenie i będzie pierwszym selekcjonerem od czasów Janusza Wójcika, który wygra w swoim debiucie. Autostradę ku temu ma, czy z niej skorzysta, zobaczymy. No jeśli nie wygra, to będzie kompromitacja naszego narodu.
Jeśli nie wygra, to będzie kompromitacja, no ale tak jak wspomniałeś, no będzie chyba pierwszym od bardzo dawna trenerem właśnie, który wygra w swoim debiucie, co jest teoretycznie według mnie możliwe. Dokładnie, czyli w XXI wieku jeszcze się to nie zdarzyło.
Nikt.
Minus jest taki, że uraz złapał przed meczem Bereszyński, też Wdowik, który został powołany, dowołany w zasadzie do kadry, obaj wylądowali na trybunach, obaj, którzy mogli zagrać na lewej stronie obrony, być może dlatego nie gramy czwórką w obronie, tylko wahadłowymi. Tam chyba na lewym wahadle zagra Frankowski, z tego co pamiętam, i na prawym Cash bodajże, tak?
Tak. Matty Cash, tak.
Według ciebie Matty Cash czy Paweł Wszołek na prawym skrzydle, który byłby lepszy?
Jak mamy budować reprezentację na lata, to zagra Matty Cash. A jeśli mielibyśmy brać pod uwagę tu i teraz, to Wszołek na to bardziej zasługuje.
Wszołek na pewno na to bardziej zasługuje, jest w gazie i wydaje mi się, że Wszołek tak czy siak wystąpi w tym spotkaniu albo wystąpi w meczu z Mołdawią, bo jednak wydaje mi się, że to jest gość, który gdzieś tam zasłużył na to, żeby dostać tą szansę w kadrze. Wszołek jest w takim gazie, że w sumie ze wszystkich kadrowiczów ma najlepsze statystyki w tym sezonie, bo bodajże ma chyba 10 asyst i 4 bramki, z tego co pamiętam, na wszystkich polach. Jeśli chodzi o środek pola, tam dosyć sporo zmiany, dużo nowych twarzy, pod nieobecność Krychowiaka, pod nieobecność Modera. No będzie Piotr Zieliński, ale będzie też Dziczek i Slisz, tak? Z tego co pamiętam, więc bardzo ciekawe rozdanie, jeśli chodzi o środek pola.
No, bardzo nowe rozdanie. Zobaczymy, czy Piotrek Zieliński wzorem Davida Beckhama urośnie z koszulką, z opaską kapitańską i wreszcie zobaczymy Piotra Zielińskiego w światowym, europejskim wydaniu w naszej kadrze. Tak samo Sebastian Szymański, kolejna szansa. Oby ją w końcu wykorzystał.
Szymański też jest w gazie, też ma dobre statystyki w Turcji, super gra. W klubie, tak, no mówię w Turcji, nie?
W klubie oczywiście.
Super, super gra w klubie, natomiast jemu też nie przeskoczyło jeszcze tak na dobre w kadrze i to jest właśnie taka szansa dla tych dwóch zawodników, bo wydaje się, że pod nieobecność Lewandowskiego to na nich powinna skupić się ta jakby ta największa presja i to branie no, gry na siebie, bo no, to są dwaj piłkarze o największych umiejętnościach, według mnie w linii pomocy, no i też doświadczeniu przy okazji w obecnej kadrze. W napadzie na kogo postawi Michał Probierz według tych przecieków?
Arek Milik. Mimo że wielu myślało, że Buksa, Świderski, w sumie wiesz, mamy trójkę równych napastników mniej więcej, podobnych siebie, a Milik ma największe doświadczenie.
Arek Milik. Milik ma największe doświadczenie, też w kadrze gra lepiej niż w klubie, mam wrażenie. Ma takie przebłyski przynajmniej, żeby grać lepiej. Świderski jest fajny, ale do współpracy z Lewandowskim według mnie. Mi natomiast brakuje cały czas duetu. W sumie to po prostu Filipa Marchwińskiego w ofensywie, który mógłby stworzyć duet na przykład ze Świderskim.
Za kogo?
Co ty na to?
Za kogo? Za kogo Marchwiński mi powiedz?
Za Sebastiana Szymańskiego, jak ten zagra słabo na przykład.
Za Szymański?
<laughs>
No zobaczymy, ale wiesz, W tej chwili Marchewa jest trzecim na swojej pozycji, więc zobaczymy.
No zobaczymy, no jest trzeci na swojej pozycji. Też w obwodzie mamy no, między innymi Grosickiego, Kamińskiego, właśnie wcześniej wspomnianego Wszołka, jeśli chodzi o boczne strefy boiska. Pewnie też Probierz zastosuje zmianę Świderskiego za Milika na pewnym etapie meczu, żeby po prostu przetestować.
Pewnie tak.
Czy kto według Ciebie powinien tam z ławki, bądź być może się zmieni ten skład, który podano już kilka godzin przed spotkaniem, być może ktoś inny wyjdzie. Według Ciebie jakich twarzy możemy się spodziewać, jeśli chodzi o tak zwany obwód naszej podstawowej jedenastki?
Na pewno Kuba Piotrowski wejdzie. Super czas w Bułgarii, więc fajnie było go przetestować w kadrze. A co zresztą, nie wiem, na pewno wiesz, dla mnie Wszołek na pewno wejdzie. To są dla mnie dwaj pewniacy do zmiany i przy korzystnym wyniku mi się zdaje, że Marchwiński też jakieś minuty zaliczy.
No mi się wydaje, że być może też Kamiński dostanie szansę, by...
Taka
Możesz mnie poprawić, ale wydaje mi się, że jeszcze tam w kadrze był powołany Walukiewicz, ale nie wiem, czy on jest dostępny na tym meczu, czy nie. On chyba jest dostępny, więc być może on też dostanie na przykład za Pedę szansę w końcówce spotkania, no bo w ogóle Walukiewicz albo w niedzielę.
Jest. Albo za Kędziorę.
W ogóle Walukiewicz to był taki piłkarz, nie wiem, 3, 4, 5 lat temu, jak już chyba odszedł z Pogoni, z tego co pamiętam, po Pogoni, że no przynajmniej ja też na niego patrzyłem takim przychylnym okiem w kontekście właśnie środka obrony naszej kadry do współpracy no, na tamte czasy z Kamilem Glikiem i no chciałbym, żeby ten Walukiewicz zagrał w tej kadrze i pokazał się z dobrej strony. Ile on lat temu grał w Pogoni, przypomnij mi, bo ty się znasz na Pogoni.
Żebym ja to pamiętał, ale około 5 lat temu mi się zdaje.
Mhm. Mecz z Wyspami Owczymi, dzisiejszy mecz z Wyspami Owczymi, no musimy wygrać, no żeby w ogóle o czymkolwiek marzyć, aczkolwiek i tak czy siak będzie ciężko awansować, niezależnie od wyniku dzisiejszego czy niedzielnego. Natomiast no to budowanie kadry jest właśnie to jest dobry moment na budowanie nowej kadry właśnie z tymi dwoma drużynami, które są no, słabszymi drużynami, teoretycznie dużo słabszymi od nas.
I jest.
I tak samo jak i dzisiaj na wyjeździe na Wyspach Owczych, tak samo jak i u siebie z Mołdawią, no powinniśmy gdzieś tam stawiać na nowych. No i między innymi ja na przykład liczę, że ten Wdowik też dostanie szansę chociażby w tym niedzielnym spotkaniu. Kogo ty byś widział w tej kadrze jeszcze, żeby się pojawił?
Oczywiście Kamil Grosicki zasługuje. Zdecydowanie. Odpali swoje turbo, zawieje na skrzydła, tak zupełnie poważnie. No, to będzie przegląd wojsk.
Mhm.
Najważniejsze to wygrać każdy mecz. Będziemy patrzeć step by step, krok po kroku. Też będziemy patrzeć teraz na spotkanie Mołdawii, Albanii z Czechami, kluczowy mecz, bo jak Albania wygra z Czechami, to na Narodowym będziemy z Czechami, jeśli wygramy, to my awansujemy na Euro bezpośrednio. Więc trzeba też oglądać się.
Musimy trzymać za Albanię, Albania gra u siebie, nie?
Bo nie jesteśmy zależni od siebie.
Więc jest duża szansa na to, żeby taki był scenariusz po prostu.
Tak. Tak, zgadza się. Więc jeszcze potem Albania jedzie do Mołdawii. Mołdawia, która po zwycięstwie z nami zremisowała z Austrią, no więc jest niepokonana. Już bodajże rok ta Mołdawia, więc...
No to za kogo trzymamy? Bo w takim wypadku jak Mołdawia ma urwać punkty Albanii, to może lepiej, żeby Czechy wygrały z Albanią. <laughs>
No ale Albania ma 4 punkty nad nami przewagi, więc musi 2 razy się potknąć.
No dokładnie. Jeśli chodzi o spotkania właśnie, te dwa spotkania właśnie z Wyspami i z Mołdawią, tak jak wspomniałeś, to jest taki trochę przegląd wojsk. Przypominają mi się czasy 10 lat temu, jak Nawałka obejmował kadrę, tam to w ogóle był przegląd wojsk, bo chyba jeszcze więcej powołanych piłkarzy było i to takich naprawdę...
Górnik Zabrze zaciąg był.
Jak jeszcze? Jeszcze raz powtórz?
Górnik Zabrze zaciąg był. Kosznik, jeśli dobrze pamiętam, Kosznik debiutował.
Kosznik był. Tam bardzo dużo takich piłkarzy, nie wiem czy nie Adam Marciniak też był powoływany, jacyś bramkarze.
Olkowski też.
Tam był naprawdę bardzo duży przegląd wojsk, jeśli chodzi o Górnika Zabrze.
Leszczyński był.
Gdzieś tam wyszukał tego Mączyńskiego wtedy do kadry. Być może teraz Probierz szukając, wyszuka kogoś nowego, takiego, który będzie jak na przykład taki Mączyński podczas Euro 2016. Jak według Ciebie, takie jeszcze tak na koniec zapytam, będzie wyglądała ta kadra bez Lewandowskiego? Czy według Ciebie troszkę nie uwolni to piłkarzy? Bo mi się taka przypomina historia właśnie reprezentacji Szwecji, która w pewnym momencie gdzieś odstawiła Ibrahimowicza i jako kolektyw, jako zespół zaczęli grać dużo lepiej, mimo to, że nie mieli takiej gwiazdy w zespole. Ibrahimowicz później wrócił i odpadli z baraży w zasadzie w meczu z nami. Czy według Ciebie u nas też może być taki kasus, że się zbuduje właśnie drużyna bez takich stricte indywidualności, jakim był Lewandowski, czy potrzebujemy go?
Potrzebujemy przede wszystkim zespołu. Była drużyna przed Lewandowskim, będzie polska reprezentacja po Lewandowskim, więc na pewno potrzebujemy po prostu zespołu, monolitu, takiego jak mieliśmy na Euro 2016. Zacznijmy od tego i to nie, kadra to nie jest sam Robert Lewandowski, kadra to też jest 10, 20 innych zawodników, więc zacznijmy wymagać od innych, zacznijmy szukać tych talentów, bo ich mamy, ich popęczki w 40 prawie milionowym kraju, na pewno ktoś się znajdzie i wierzmy w to głęboko, że ta młodzież pchnie tą kadrę do przodu i będzie to nowe rozdanie. Miejmy nadzieję, że nadejdą w końcu pozytywne czasy w polskiej piłce, a nie tylko oczekiwanie na wyjście z grupy i tyle. To sukces.
Też mam taką nadzieję, ale musi się narodzić właśnie kolektyw, drużyna, nawet może kosztem Lewandowskiego, tak według mnie, ale to zobaczymy, jak to będzie. Niech najpierw narodzi się drużyna, później na takiego Lewandowskiego można wkomponować w taką drużynę. Według Ciebie jacy piłkarze zostaną na dłużej z kadrą, jeśli chodzi o tych nowo powołanych? Wiadomo, będziemy wiedzieli więcej po tym meczu dzisiejszym i niedzielnym, kto gdzieś tam dobrze się pojawił, ale jakbyś miał tak, miał szklaną kulę i miał przewidzieć, kto według Ciebie razem z Probierzem zostanie dłużej w tej kadrze, bo to może też jest tak warte dodania z tych takich młodych, nowych zawodników. Kto według ciebie zostanie?
Wiesz, ciężko na ten moment, to jest wróżenie z fusów, szczerze ci powiem. I nie wiem, kto no na pewno Zieliński, na pewno Szczęsny, na pewno Szymański.
Ale chodzi mi o tych młodych, w sensie tych Wdowików, Marchwińskich, Dziczków i tak dalej, nie? Czy kto według ciebie będzie najbardziej mu potrzebny na później?
Nie. Ciężko wyrokować, szczerze, no, bardzo ciężko, bo to wiesz, ekstraklasowe peryferia różnie dają sobie po prostu potem przyszłość ułożyć. Bo wiesz, zależy od tego, jak zaplanują sobie przyszłość za granicą, jak źle trafią, to nie zaistnieje, jak dobrze trafią, to zaistnieje, no wiesz, takie 50-50, no, to jest takie wróżenie z fusów, ciężko na ten moment prorokować kto, kiedy, gdzie, dlaczego, więc nie podejmę się tego.
Ja się najbardziej boję o naszych lechowych chłopaków, tak zwanych, jak ja to zawsze tutaj mówię kolegom z Poznania okolic, bo gdzieś tam oni, mimo to, że gdzieś tam z tego Lecha dobrze wyfruwają, nawet za granicą znajdują fajne kluby, niektórzy z nich niejednokrotnie dobrze grają, ale gdzieś tam w tej kadrze są zwykle pogubieni, bo wystarczy przypomnieć no chociażby Linettego, Puchacza, Jóźwiaka, Skórasia, no trochę tych piłkarzy jest, Bednarka, no Kędziora co prawda no coś tam gra w tej kadrze, więc
Kędziorę, ale zawalił Mołdawię.
Moder kontuzja, więc też ja się boję tutaj pod tym kątem o Filipa Marchwińskiego. Chciałbym, żeby był jakiś taki piłkarz Lecha, który na dłużej zostanie i gdzieś tam nie będzie tego problemu właśnie z graniem za granicą i będzie mógł dłużej i solidnie gdzieś tam się prezentować w meczach tej reprezentacji, więc ja tu trzymam za niego kciuki. Zobaczymy, jak to będzie. W zasadzie, tak jak wspomniałem wcześniej, no Kędziora i też Kamiński jest w obwodzie kadry, także oni gdzieś tam są wokół tego wszystkiego. No ale zdecydowanie brakuje ich dobrej formy i tego potencjału, który gdzieś tam nie pokazują w kadrze. Masz coś jeszcze do dodania, jeśli chodzi o na przykład piłkarzy Pogoni, których byś widział w przyszłości w kadrze? <laughs>
Były to Kozłowski, ale to był, wiesz, wybór między Kozłowskim a Marchwińskim zadecydowało to, że Marchwiński ma liczby, a Kozłowski na ten moment tych liczb nie ma.
A Benedyczak?
No Benedyczak, Łęgowski i Grosicki, ta czwórka.
Benedyczak aktualnie leci na króla strzelców w Serie B, z tego co pamiętam, także też dosyć ciekawy traf, jeśli chodzi o napad.
Ale wiesz, tam za wysoka, jakby można powiedzieć, konkurencja nie jest tam 6-7 goli, może ma na x spotkań, musiałbym sprawdzić, żeby być precyzyjnym bardziej, ale szczerze ci powiem, że wiesz jak to było, no. Niech się chłopak rozwija.
Nie no tak, wiadomo, to jedna jaskółka wiosny nie czyni, no Piątek też no, miał super sezon.
One season wonder.
Jak jeszcze raz?
One season wonder.
Tak, no tak na przykład Piątek, który we Włoszech, no też super się pokazywał, później gdzieś tam <laughs> miał zjazd po prostu.
Jednosezonowiec. No ale wiesz, no to nie co zarobił do niego. Wiesz, Parma Benedyczaka jest
No co zarobił to jego, ale w kadrze w sumie to nawet dwa sezony ciągnął takie bardzo dobre, więc nawet w tym już słabszym jego sezonie kolejnym po tym super sezonie we Włoszech, to on w tej kadrze dalej gdzieś tam coś dawał, wchodził i strzelał te bramki, nie? Więc
u Brzęczka, u Sousy, ale co do tego Benedyczaka?
sprawdzałeś tego Benedyczaka czy nie? <laughs>
Tak. Nie jest liderem, jest wiceliderem, ma po 9 kolejkach 6 bramek, ale jego Parma jest liderem w Serie B.
Okej, super. No i tym akcentem myślę, że zakończymy ten podcast. Dzięki za rozmowę, Krystian.
Przewidywania, wynik z Wyspami.
2-0 z Wyspami, 1-0 2-0 z Wyspami, 1-0 z Mołdawią.
Ja przewiduję trójeczkę.
A ty jak obstawiasz?
4-0 z Wyspami, 3-0 z Mołdawią.
No i oby tak było. Dzięki za ten podcast. Myślę, że to tyle. Trzymamy kciuki za naszych. Trzymajcie się na razie, cześć.